Szokująca przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dymisja premiera Morawieckiego. Morawiecki przestanie być premierem. No właśnie, kiedy, o tym już za chwilę. Mało tego, jasnowidz Jackowski mówi, że PiS płaci cenę za rozdawniczość. Mało tego, wskazuje największą porażkę PiSu oraz mówi też, co będzie się działo podczas kadencji PiSu. Ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, jasnowidz Jackowski mówi na temat przyszłości PiSu, a także tego, że praktycznie rząd ten nie będzie, nie dotrwa do końca kadencji, dopiero praktycznie zakończy się ta kadencja, czy dopiero, zakończy ona się w, w połowie, tak, trwania kadencji, czyli praktycznie po dwóch latach, plus minus, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Natomiast to jasnowidz Jackowski mówi wprost, że premier Morawiecki nie będzie przez całą kadencję premierem, także nastąpi dymisja premiera Morawieckiego, że Morawiecki nie będzie całą kadencję tutaj premierem. Mało tego, jasnowidz Jackowski wskazuje największą porażkę PiSu, tak? A więc to, że PiS praktycznie nie przekonał do siebie elektoratu Platformy Obywatelskiej czy też Koalicji Obywatelskiej. To jest największa porażka e, według jasnowidza Jackowskiego, największa porażka, jeśli chodzi o PiS, że nie przekonał do siebie elektoratu tutaj właśnie Koalicji Obywatelskiej czy też Platformy Obywatelskiej. No, to na pewno jest, niewątpliwie jest to porażka z tego względu, że praktycznie tutaj no, zawsze te partie rządzące gdzieś tam biorą te głosy tutaj tak z, z opozycji czy z ludzi, którzy głosowali na inne partie, na, na inne partie przekonują, a tutaj tak nie było, tak? Ten elektorat Platformy czy Koalicji Obywatelskiej stały praktycznie, więc bardziej tutaj, jeśli nawet można było mówić, to PiS zabrał elektorat dla tych, tym mniejszym partiom, tak? Natomiast jeśli chodzi o ten elektorat Koalicji Obywatelskiej, to nie zabrał. Mało tego, tutaj jasnowidz Jackowski mówi, że PiS jest rozdawniczy, tak, że to jest praktycznie cenę zapłaci tutaj za rozdawniczość, tak, tak więc wszelkiego rodzaju te programy pięćset plus, trzynasta emerytura, programy dla tutaj pierwszego dziecka pięćset plus, drugiego dziecka, tak, no i dla niepełnosprawnych, leki za darmo. Oczywiście są to programy bardzo dobre, tak, czy prospołeczne, natomiast no, trzeba pamiętać, że zawsze trzeba znaleźć na nie praktycznie finansowanie, tak? E, tutaj też są pewne obawy wśród społeczeństwa, czy tak naprawdę nasz budżet na to stać, czy jesteśmy rzeczywiście w stanie tutaj tak, takie zdobyć środki z budżetu państwa rzeczywiście na realizację tych programów. No szokująca wizja. Tutaj jasnowidz Jackowski mówi, że on nie zastrzega się dokładnie co do daty, tak, że jeżeli PiS skończy swoją kadencję w połowie tak naprawdę ta, trwania kadencji, czyli cztery lata, dwa lata od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Natomiast tu nie chodzi o dokładne, tak, tu nie chodzi o to, żeby to będzie czerwiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast mniej więcej. Ciekawe jest to, że jasnowidz Jackowski nie powiedział dokładnie, co będzie przyczyną tutaj tego końca, tak? Że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku być może, no tutaj wydaje mi się, że jasnowidz wie, co jest przyczyną, natomiast to tak, może być na przykład według mnie pucz, może to być na przykład powtórne rozpisanie wyborów, może to być jakaś wielka afera, także no tutaj naprawdę no to jest jakby przerażające, że praktycznie w połowie by się to zakończyło, w sensie przerażające co dla los-, dla losów państwa polskiego, tak? Co by się działo z państwem polskim. No, pamiętajmy, że to nie jest kwestia tego, że PiS przegra następne wybory, tylko że PiS przestanie rządzić w połowie kadencji, czyli musi być coś dramatycznego nastąpić, tak? Coś musi dramatycznego, może być jakieś obalenie, może jakaś rewolucja, pucz, no nie wiem, w każdym razie tutaj Jasnowidz Jackowski mówi, że właśnie nie przekonał PiS elektoratu z Platformy Obywatelskiej, że jest właśnie on rozdawniczy, że PiS jest rozdawniczy. Wiemy, że no, różne praktycznie PiS zrealizował programy społeczne. Ja muszę powiedzieć, że PiS poniósł ogromną, ale to ogromną porażkę w tych wyborach do Sejmu. Co prawda jest to zwycięstwo czterdzieści, tam chyba sześć procent z hakiem, tak? Natomiast ja powiem tak, że Jasnowidz Jackowski początkowo zakładał, że to będzie zwycięstwo ponad pięćdziesiąt sześć procent. Chociaż jasnowidz mówi, że nie zarzeka się, że dokładnie musi być takie zwycięstwo. No ale zobaczmy sobie na ilość programów, które tak naprawdę PiS zrealizował społecznych, a na przykład odzew społeczny, no to to nie wygląda tak jeden do jednego, tak? Były podwyżki dla mundurowych, podwyżki dla nauczycieli, pięćset plus, różnego rodzaju właśnie projekty społeczne. Natomiast czy ci wszyscy ludzie, którzy otrzymali tak te podwyżki czy jakieś świadczenia, poszli zagłosowanie na PiS, zagłosowali na PiS? No raczej nie. Także jest to w jakiś sposób porażka PiSu. Zresztą mówił o tym Jasnowidz Jackowski, że PiS będzie chciał się jakby wypstrykać z tych wszystkich obietnic w pierwszej kadencji, jak najwięcej zrealizować podczas pierwszej kadencji. Może było rzeczywiście takie założenie jakby Jarosława Kaczyńskiego, o przekonamy do siebie społeczeństwo, zrobimy ten program, ten, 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 więc wtedy społeczeństwo powie, no nie, no musimy zagłosować na PiS, no bo przecież robi takie, takie, takie programy, tak? No a to tak nie działa, nie do końca tak działa, tak? Nie do końca tak działa. Pamiętam, że w jednym z państw europejskich, bo to było w Szwajcarii, było taki pomysł, żeby wprowadzić, żeby każdy, bo były dosyć duże nadwyżki budżetowe, żeby każdy obywatel dostawał tysiąc czy dwa tysiące euro. Tak, początkowo rządzący chcieli to wprowadzić, no i oczywiście społeczeństwo było super ekstra, a potem, potem policzono, że to miałoby gorsze skutki, no bo wzrosłyby ceny i tak dalej. I ostatecznie wycofano się z tego pomysłu, z tego projektu. Tak samo tutaj, na przykład wzrost tej pensji minimalnej, na pewno świetna sprawa, natomiast z drugiej strony te ceny galopują, tak? Te ceny po prostu galopują za zwykłe produkty spożywcze. No też jest trochę przerażające, że jak idę do sklepu, kupuję dwie czy trzy produkty w takim zwykłym sklepie spożywczym, to praktycznie rachunek mi tutaj wychodzi dziesięć czy dwadzieścia złotych, tak? Gdzie to kosztowało kilka, kilka złotych praktycznie kiedyś. Także te ceny naprawdę galopują w kosmicznym tempie, no bo to są prawa praktycznie gospodarki handlu, tak? Ehm, tutaj Oczywiście Jarosław Kaczyński chciałby dorównać do takiego poziomu, jak jest w Niemczech, tak, żeby w Polsce było tak jak w Niemczech tysiąc pięćset euro, czyli pewnie sześć tysięcy złotych, no bo teraz ta minimalna wzrośnie do dwa tysiące sześćset brutto w dwa tysiące dwudziestym roku, potem ma być trzy tysiące i nawet tam około czterech tysięcy. Natomiast trzeba też po prostu mieć patrzenie na to, jaki no, ma to wpływ na gospodarkę i ceny, tak? No bo się potem okaże, że pójdziemy i chleb będzie kosztował dwadzieścia złotych za bochenek, no to troszeczkę jest no nie tak, tak? Nie, nie tak to powinno wyglądać. Natomiast rzeczywiście tutaj Jasnowidz Jackowski mówi o tym, że największą porażką PiSu jest nieprzekonanie elektoratu Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej do siebie, tak? Tych ludzi, którzy byli, byliby niezdecydowani, a którzy zagłosowali właśnie na Platformę. No i że premier Morawiecki nie dotrwa do końca praktycznie kadencji, nastąpi dymisja. Wiemy, że jeśli chodzi o te przetasowania dotyczące rządu Prawa i Sprawiedliwości, one już miały miejsce praktycznie kilka razy i teraz nawet ostatnio miało przetasowanie, jeśli chodzi o ministrów. No i teraz tak, na dwoje babka wróżyła, bo niektórzy mówią, że to jest bardzo dobre, bo ministrowie się zmieniają. Natomiast powiedzmy sobie tak, my tutaj zarządzamy tak naprawdę państwem, znaczy my zarządzamy, no my wybieramy przedstawicieli, którzy zarządzają, tak, my, my społeczeństwo. I ci ludzie, którzy bardzo często zmieniają się na stanowiskach, jeśli chodzi o ministrów, to co oni tak naprawdę mogą wskórać dla funkcjonowania dobrego państwa, tak? Minister, zanim by poznał swój cały zakres obowiązków, specyfikę poszczególnych ministrów, czy to są ministrowie tacy, którzy są tak naprawdę nominowani, tak, a nie mają jakby dogłębnej wiedzy, no bo to byłoby przerażające. Z reguły tak, no dziś jest na przykład wybierany komendant policji, tak, czy jakiś dyrektor, nie wiem, jakiegoś oddziału czegoś, no to z reguły ten dyrektor jest kilka lat. Natomiast tutaj tak szybkie dymisje, one mogą być niebezpieczne, tak, bo być może jakiś minister powinien dłuższy czas być, tak, a po to, żeby nominować, żeby za kilka miesięcy tak, no, no, daną osobę z, z, zdymisjonować i później powołać norma, no, no, nową osobę, tak, nie normalną, tylko w ogóle nową osobę, no to, to jest troszeczkę bezsensowne, tak? No na dobrą sprawę to przyszedłby poseł, na przykład jeden miesiąc byłby ministrem spraw zagranicznych, następny miesiąc byłby ministrem zdrowia i tak by miał, był podczas jednej kadencji wszystkimi ministrami. To troszeczkę bez sensu jest. No nie mówię, że tak jest w przypadku PiSu, tak? Ale niektórzy właśnie krytykują te bardzo częste zmiany. Czy one są bezpieczne dla stabilizacji um, rządu państwa polskiego i tak dalej. Później często na przykład są draki, jeśli chodzi o rolnictwo, tak, że jeden minister coś ustalił z Unią Europejską, drugi później musi to kontynuować, tak. No i są pewne tutaj niepowodzenia, są pewne tutaj właśnie różnice dotyczące zdań. Wiadomo, że no tak jak minister to jest człowiek, tak, ma swoje poglądy, ma swoje po prostu decyzje podejmuje i one nawet w, w obrębie jednej partii mogą zupełnie się różnić, tak. Także być może lepiej by było, gdyby ci ministrowie byli przez dłuższy czas. Pytanie tutaj też jest takie, że nastąpi dymisja premiera Morawieckiego. Niektórzy mówią w ten sposób, czy to nie nastąpi na skutek jakiejś afery, Coś nie spowoduje, nie doprowadzi do tego, że nastąpi afera, czy to będzie naturalna kolej rzeczy, że Jarosław Kaczyński stwierdzi, że no to już jest koniec misji, jeśli chodzi o premiera Morawieckiego, teraz ktoś inny powinien być premierem państwa polskiego. To jest wielki znak zapytania, tak? W jakich okolicznościach tak naprawdę dojdzie do tej dymisji? Ja przypomnę, że jedna z przepowiedni Jasnowidza Jackowskiego jeszcze przed wyborami do Sejmu mówi o tym, że PiS po tym, jak przejmie władzę, czy wygra w wyborach do Sejmu, zacznie dokonywać zmian dotyczących konstrukcji funkcjonowania podstaw państwa polskiego. No właśnie, i być może ta przepowiednia być związana, to jeszcze nie nastąpiło, bo jeszcze nie nastąpiło zaprzysiężenie nowego rządu. Natomiast gdyby to miało miejsce właśnie, być może to będzie miało miejsce z tym, że Sejm przetrwa, czy w tym, tak, posłowie przetrwają tylko dwa lata, bo być może te zmiany gruntowne dotyczące funkcjonowania państwa, być może to będzie zmiany dotyczące władzy ustawodawczej, sądowniczej, one doprowadzą do tego, że ludzie wyjdą na ulicę i nastąpi bunt w największych miastach w Polsce i tak, i dojdzie tak naprawdę do rewolucji, że ludzie będą żądać tutaj obalenia władzy i przyjdzie nowa władza, tak zostaną rozpisane nowe, nowe wybory. No taka jest moja interpretacja tej przepowiedni, tak? Przedstawiałem liczne, interpreta- liczne przepowiednie, setki przepowiedni Jasnowidza Jackowskiego. Gdybym to połączył w całość, to tak powiedziałem. Jasnowidz przed wyborami mówił, że Jasnowidz Jackowski, że dojdzie do zmiany, jeśli chodzi o funkcjonowania podstaw mechanizmów państwa polskiego. Wiadomo, że to też jest proces, który wymaga pewnego czasu, ale mówił o tym jasnowidz, że to nastąpi zaraz praktycznie po wyborach. No, Sejm jeszcze się nie zaprzysiężył, tak? Gdyby doszło na przykład do, do zmian dotyczących tutaj władzy ustawodawczej, władzy sądowniczej, mogłoby się okazać, że tak naprawdę, gdyby te wszystkie nastąpiły zmiany, że ludzie zaczęliby się buntować, zaczęliby wychodzić praktycznie na ulicę. No i kto wie, czy rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rząd by się nie podał do dymisji pod naporem społeczeństwa, czy strajków, który miał miejsce w Polsce, a może to też być spowodowane strajkami na przykład poprzez podwyżki cen. E, tak, jeżeli te ceny będą tak galopować do, do, do przodu, e, no to tak powiedziałem, no za podstawowe artykuły będziemy spożywcze płacić tyle, e, co za tutaj, tak, za, za jakieś produkty droższe, tak, droższej jakości. Także no, to może też spowodować, że będzie bunt, tak, bunt z, z społeczeństwa, tak, za komuny robotnicy żądali chleba i pracy i brakowało tych produktów, tak teraz może się okazać, że te produkty będą, ale one będą tak drogie, e, także będą takim towarem, można by powiedzieć, deficytowym. Pamiętam, jak tutaj to było w, tak dwa tysiące dziewiętnasty rok, e, dokładnie chyba w tym roku, że swego czasu bardzo mocno ziemniaki wzrosły, tak, i zauważyłem właśnie, że ludzie w Biedronkach przyjeżdżali specjalnie samochodem do sklepów spożywczych i kupowali same ziemniaki, co wcześniej takiego czegoś zjawiska nie miało miejsca, bo z reguły ludzie brali ziemniaki, no to wydawało się, że to jest taki podstawowy artykuł spożywczy, brali go przy okazji innych zakupów, tak? A widziałem, że rzeczywiście ludzie specjalnie przyjeżdżali do sklepu po to, żeby kupić tylko worek ziemniaków. A co się okazało, że ceny po prostu tych ziemniaków bardzo mocno galopowały do, do góry. No i oczywiście były pewne promocje, czy, czy w Biedronce, czy w innych marketach co jakiś czas i ludzie szukali tam, gdzie są tańsze te ziemniaki, tak? Czyli te produkty, które teoretycznie powinny być tak naprawdę powszechnie dostępne i w takich niskich cenach, okazało się, że mogą stać się do, dobrem luksusowym, tak? No zobacz, zupełnie kuriozalna sytuacja. Także no szokująca wizja, szokująca przepowiednia dotycząca jasnowidza Jackowskiego. Ja przypomnę, że ja przedstawiam przepowiednię polityczną, to nie oznacza, że ja się odnoszę do swoich poglądów, tak? Przedstawiam przepowiednię oraz ją interpretuję. Tutaj warto powiedzieć, że jasnowidz Jackowski na przykład przewidział wiele wydarzeń, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, jeśli chodzi o tutaj katastrofę samolotu, także wiele wydarzeń politycznych przewidział jasnowidz Jackowski i gdyby to się zrealizowało, no to byłaby rzecz nieprawdopodobna, tak? To, co by miało miejsce właśnie w Polsce, czyli w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku PiS praktycznie zakończyłby swoją kadencję, plus minus, tak? I no pytanie, w jaki sposób. Tutaj też ta dymisja premiera Morawieckiego, tak? Czy on zostałby tak naprawdę zdymisjonowany, a ktoś inny w jego miejsce by przyszedł? Czy to byłoby tak naprawdę dymisja, która by była wymuszona pod wpływem jakichś działań społecznych, działań, które by społeczeństwo źle tak naprawdę odebrało, tak źle praktycznie społeczeństwo by odebrało. No, to są też kluczowe decyzje dla przyszłości państwa polskiego, dla nas wszystkich, tak? Dla nas wszystkich, jeśli chodzi o życie i funkcjonowanie w państwie polskim. Wiemy też, że na przykład jasnowidz Jackowski bardzo mocno krytykował, tak, że jest dosyć, dosyć duży fiskalizm, obciążenie, zwłaszcza jeśli chodzi o przedsiębiorców, ludzi pracujących, tak, wysokie, wysokie są składki, no praktycznie jasnowidz prowadzi działalność gospodarczą na tym dużym zusie, od nowego roku będzie płacił ten ZUS wyższy o dwieście złotych, teraz jest tysiąc trzysta, potem tysiąc pięćset złotych. Natomiast przerażające jest to, że jakby rząd nie robi żadnych ulg w stronę przedsiębiorców, tak, że jakby oni się kompletnie nie liczyli, to oni mieliby po prostu płacić do tej, do tej kasy, do, do tego budżetu. Na przykład jasnowidz wskazywał na taką rzecz, że a co by było, gdyby w danym miesiącu przedsiębiorca ma mniejsze przychody i tak musi twardo, solid, sowicie płacić te tysiąc trzysta, zaraz tysiąc pięćset złotych i to jeszcze co do daty, bo jak tam jednego dnia się spóźni ze składką, to zaraz jest wykreślony, nie ma prawa, prawa do chorobowego i tak dalej, tak? Czyli nie ma takiego spojrzenia czysto ludzkiego, tak? Jest tylko ten mechanizm, to państwo, które tak mówi, że trzeba płacić i koniec, tak? I tutaj właśnie na to wskazywał praktycznie jasnowidz Jackowski. No bo skoro są ulgi, tak, dla różnych grup społecznych, jest program pięćset plus, jest program trzynasta emerytura, leki, tak, Są różnego rodzaju realizowane programy społeczne, a dlaczego na przykład nie ma programu, który by był realizowany dla przedsiębiorców, tak? To nie o to chodzi, żeby całkowicie zlikwidować ZUS, tak? No bo to może by doprowadziłoby do zapaści, ale powinny być jakieś udogodnienia. Jeżeli ktoś nie ma przychodu w danym miesiącu, to na przykład ten ZUS powinien być zawieszony, zmniejszony, tak? Jeżeli tutaj tak ZUS powinien być w określonej skład, powinna być określona na przykład suma. Ja na przykład zawsze mówiłem o tym, że ZUS według mnie to powinna być kwota pięćset złotych miesięcznie, bez względu na to, kto jaką prowadzi firmę, jakie dochody uzyskuje. To powinna być stała stawka płacona co miesiąc na jedno konto, pięćset złotych miesięcznie i koniec. Żadnych ulg, minusu, dodatków. Stała stawka dla każdego, kto chce prowadzić firmę, tak? Czy prowadzi firmę miesiąc, dziesięć lat, czy ma setki milionów obrotów, czy ma tysiąc złotych tylko obrotu miesięcznie, pięćset złotych to powinna być stała stawka, e, która nie powinna się zmieniać i co miesiąc praktycznie przedsiębiorca i w tym wszystkie powinny być składki, tak, fundusze i tak dalej. E, I to wtedy, no, bo z drugiej strony też trzeba pamiętać, że no tutaj jest mnóstwo ludzi, którzy prowadzą działalności gospodarcze, osiągają bardzo małe dochody, tak? I na przykład taki ZUS w wysokości tysiąca trzystu czy tysiąca pięciuset złotych, no to kompletnie zabija, tak? E, zabija po prostu taką e, działalność, a przecież wiemy, że Polacy są bardzo e, tutaj tak przedsiębiorczy, natomiast no pewnych rzeczy nie przeskoczą, tak? E, tutaj. Także no szokująca wizja dotycząca właśnie Jasnowidza Jackowskiego, dotycząca przyszłości, dymisji premiera Morawieckiego. Ja przypomnę, że Jasnowidz przewidział na przykład dymisję tutaj Beaty Szydło, że ją zastąpi nowy, nowa osoba i rzeczywiście premier Morawiecki został wybrany i teraz za premiera Morawieckiego miałby praktycznie przyjść kolejny człowiek, kolejny polityk, który miałby zastąpić właśnie premiera Morawieckiego, tak, na, na tym stanowisku. No, zobaczymy, czy rzeczywiście ta wizja, ta przepowiednia się zrealizuje. Najbardziej przerażająca jest ta wizja, mówię, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, ze względu na to, co będzie przyczyną, tak? E, czy będą jakieś zamieszki społeczne, bunt, pucz, przejęcie władzy, e, tak, być może gdzieś posłowie e, tak będą okupować Sejm, albo ludzie wyjdą, będą wściekli, bo ceny będą tak wysokie. E, no to są takie przypadki na świecie, tak, gdzie te ceny tak galopują do góry, ludzie praktycznie wychodzą na ulicę, tak, bo e, nie stać ich na podstawowe produkty, tak, no to jest rzecz kuriozalna, ale no tak, tak się, tak to może wyglądać. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. Jestem ciekaw waszej opinii, waszej tak naprawdę interpretacji. Oczywiście ja przedstawiam wizję, przedstawiam też interpretację, to nie oznacza, że ona musi się zrealizować, to nie oznacza, że też jestem alfą i omegą i dokładnie wszystko wiem, bo być może ta przyszłość będzie zupełnie inaczej wyglądała. Staram się tak naprawdę na podstawie tych wizji, tych przepowiedni, które przedstawiał jasnowidz, przedstawić. Zwłaszcza, że tutaj według jasnowidza wybory prezydenckie ma zwyciężyć Andrzej Duda. O tym mówił jasnowidz, tak? Andrzej, znaczy jasnowidz Jackowski mówił o tym, że w konfrontacji Andrzej Duda kontra Donald Tusk w drugiej, drugiej turze zwycięży tutaj Andrzej Zwycięży, przepraszam, Donald Tusk. Natomiast teraz wiemy, że Donald Tusk już się wycofał, nie chce być prezydentem, nie będzie startował, więc w tej konfrontacji praktycznie zwycięży Andrzej Duda, tak, no bo o tym też mówił jasnowidz Jackowski, że drugą kadencję prezydentem, przez drugą kadencję będzie prezydentem właśnie Andrzej Duda, tak, Andrzej Duda. Natomiast no to, to tym bardziej umocni obóz rządzący, tak, no bo będą mieć praktycznie Sejm, Senat, Senat, też praktycznie swoich przedstawicieli w Trybunale Konstytucyjnym, a teraz by się okazało, że też prezydent, tak, prezydent, który ma przecież prawo weta, e, przesłania też ustawy do Trybunału Konstytucyjnego, sprawdzenia, z, z, jeśli chodzi o zgodność z właśnie konstytucją, czyli praktycznie PiS by zabetonował tą scenę polityczną, no i mógłby dokonywać gruntownych zmian, jeśli chodzi o funkcjonowanie państwa polskiego, co mogłoby na przykład spotkać się z, z, z oporem społeczeństwa w przyszłości. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście taki czarny scenariusz się zrealizuje, co będzie podstawą dymisji tak naprawdę premiera Morawieckiego, co do tego doprowadzi. Tak, może będzie jakaś wielka afera, może będą znowu jakieś taśmy, nagrania, no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.